Siemka, z tej strony PepeThePerry, prowadzący kanał Yu-Gi-Oh! Master Duel i Duel Links Polska i zapraszam Was na kolejne wydanie newsików. I pierwszym newsem dzisiejszego dnia będzie fakt, że Konami rozdaje nam 1000 gemów z okazji 20 milionów pobrań gry Yu-Gi-Oh! Master Duel. Będziecie mogli ją odebrać do 25 kwietnia, oczywiście do tego 2022 roku, do godziny 5:59 według czasu Konami, jak tutaj piszę, ale trzeba pamiętać, że nie ma tu żadnej strefy czasowej podanej, także zgaduję, że trzeba te 5 godzin 59 minut odliczyć od resetu daily. Czyli 25 kwietnia zacznie się w gierce 24 kwietnia o godzinie 19 bądź o godzinie 20 czasu polskiego. Zależy, czy będziemy mieli te przesunięcie czasu znowu o godzinę do przodu. Jeśli będziemy mieli te przesunięcie godziny do przodu, to będziecie mogli tą nagrodę odebrać do 25 kwietnia do godziny 1:59. Natomiast jeśli nie będzie tej zmiany czasowej, to będziecie mogli tą nagrodę odebrać do dnia 25 kwietnia do godziny 59 minut po północy. Ale dobra, teraz możemy przejść dalej do kolejnego newsika. Jak widzicie, wczoraj zostały dodane nowe gate'y do solo moda, gdzie mamy historię Weather Painterów, które są nowym, ciekawym nawet archetypikiem. Zaraz wam pokażę. Jest. O, jak widzicie, tutaj mamy The Fairies Who Paint the Weather, czyli mamy historię Weather Painterów. Klikniemy sobie. Może być jakaś ciekawa fabuła, ponieważ <laughs> mi się ten archetyp nawet podoba, jeśli chodzi o arty. Wcześniej się nim trochę interesowałem. I tutaj do zdobycia jest taka ikonka, która jest jednocześnie ikonką, która była w jednym z leaków ze strony Master Duel Meta, gdzie były właśnie aplikowane nowe ikonki, ramki, mate'y i tak dalej. Także widocznie część z tego kontentu będą po prostu rozdawać w takich gate'ach do solo mode'a. Także trzeba to wziąć na poprawkę. Ale dobra, taka nawet ładna ikonka. Oczywiście 200 gemów, zobaczymy, czy mate'a można dostać. Nie, tutaj możemy dostać 250 tych kryształków. Za to 150 kryształków. A tutaj 150 takiej czarnej esencji. Takie trzy karty. O, tutaj 150 kryształków. O i za scenariusz kolejne 150 kryształków. O, ale ten art jest boski. Ale dobra. Lecimy dalej do kolejnego newsa. Kolejną zmianą jest zmiana terminu wygaśnięcia paczek w shopie, ponieważ oryginalnie paczki miały wygasnąć już całkiem za niedługo. Zaraz zobaczymy dokładnie w newsa, co tam podali. Tak, dokładnie. 23 marca, czyli 23 marca o godzinie 1 rano miały wygasnąć paczki, które obecnie były w shopie i miały zostać one zastąpione przez jakieś inne najpewniej. Albo no w zasadzie na 100% nie wiedzieliśmy. I nadal nie wiemy, co planują zrobić, jak te paczki wygasną. No, ale ważne, że data ich wygaśnięcia zmieniła się właśnie 23 marca o godzinie 1 rano, bo już tutaj używam tego odliczania 6 godzin od zmiany, od resetu dnia. Tak, że jakby północ, czyli godzina zerowa wedle gry, to w naszym czasie jest godzina 19 dnia poprzedniego, czyli jeśli jest 23 marca, godzina zerowa, to w grze już jest uważana, to w Polsce jest jeszcze 22 marca, godzina 19. No ale dobra, ważne, że ten czas został zmieniony na 4 kwietnia, także nie wiemy za bardzo, czemu tak przedłużają. Może po prostu myślą nad contentem, jaki nam dodać. Jest to jedna ze spekulacji. A jeszcze właśnie mowa o których paczkach. O Revival of Legends i Stalwart Force oczywiście. Zaraz wam pokażę w shopie, które to dokładnie są. I są te oczywiście te dwie paczki. Jak widzicie, już sobie daty zostały przedłużone. I właśnie tutaj, gdzie mieliście boxa, gdzie jest featured Firewall Dragon, Alternative, Blue Eyes Alternative White Dragon oczywiście. Ten Stardust Dragon. No i tam jeszcze inne karty. No a w Stalwart Force były te no, Tri Brigade'ów, Omen, Link, Borrelsword i Eldlich. No i te paczki się zmienią 4 kwietnia. No i dobra, w zasadzie jeśli chodzi o newsy dotyczące Master Duela, takie ogłoszone oficjalnie przez Konami, to byłoby na tyle. Ale przejdziemy jeszcze do jednej ciekawej informacji, która pojawiła się na stronie Yu-Gi-Oh! Master Duel Meta. Znaczy Master Duel Meta po prostu, proszę. Do której powiem oczywiście tam też w opisie. Dobra, ale przechodzimy do newsa. Już widzicie tutaj, ja muszę sobie kliknąć na przeglądarkę. O, jak widzicie, mamy nowy leak na temat nowego eventu, którego możemy się spodziewać. A będzie to event N i R in a Year Rarity Festival. Czyli najpewniej będzie to event, w których będzie można używać tylko i wyłącznie kart o jakości N i Rare. Normalki i normal i rare karty. No i w zasadzie to chyba tyle. No nawet jak tutaj piszę zlikowany opis, że urki i SR-ki nie są jedynymi silnymi kartami. Trzeba przejść do świata, N i R, no tak, tak, tak. No, także generalnie Będzie po prostu, jak mieliśmy event, że można w extra decku grać tylko X, Y, Z-ami, jako extra deck potworami, to ten event będzie nas ograniczał, że możemy grać jakimi kartami chcemy. Nie ma ograniczeń na konkretne typy potworów i te konkretne typy kart, ale jest ograniczenie na jakość kart, czyli właśnie na N-ki i R-ki. No i dobra, i tutaj jak widzimy nadal będzie info o medalach, czyli zgaduję, że podobnie jak była ta opcja exhibition medali do zdobywania, z których dostawaliśmy tam gemy i tikety, pewnie w tym evencie będzie coś na takiej samej zasadzie. Będziemy dostawać medale i za to będziemy mogli odbierać sobie gemy i te tikety. No i oczywiście tak samo za poddanie duela się nie dostaje żadnych tych tokenów, tych medali. No i jeszcze jak tutaj widzicie, z tym samymi zasadami, tylko na N-ki, R-ki będzie można się duelować w duel roomach. No. Oczywiście wiadomo, nie jest to jeszcze potwierdzone, ale tak jak wcześniejszy leak XYZ Festiwala się sprawdził od tej strony, czyli z tego możemy wyniknąć, że kompetentni ludzie siedzą w zespole tutaj strony masterduelmeta.com. Myślę, że można im zaufać i w przyszłości możecie się spodziewać tego eventu N R Rarity Festival. No, ale w zasadzie to byłoby już na tyle w tym odcinku, także polajkujcie ten materiał, zasubskrybujcie kanał, jeśli go jeszcze nie zasubskrybowaliście. I po trzecie, zapraszam Was dzisiaj na godzinę 19 na nasz kanał na YouTubie, żebyście mogli razem z nami oglądać drugą edycję Pucharu Master Duel Polska, ponieważ to wydarzenie odbędzie się już dzisiaj. Także zapraszam Was dzisiaj wieczorem, żebyście z nami bili i pooglądali to wydarzenie, ponieważ zapisy oczywiście zamknęły się już wczoraj. Także zapraszam do pooglądania. Oczywiście ci, co będą grali z oglądających, to widzimy się na polu bitwy dzisiaj o godzinie 19. I to ode mnie tyle. Życzę Wam wspaniałego weekendu. Niech serce kart zawsze będzie z Wami. Pa, pa widzowie.